Najbardziej opłacalny fatbike elektryczny do jazdy terenowej. W swojej klasie trzeba przyznać, że jest nawet lekki, dwadzieścia sześć kilogramów. Wygodnie. Podwójna amortyzacja, czy złote golenie coś tu dają? I manetka gazu na kierownicy w tych czasach to jest rzadkość. Pojemność wyjmowalnej baterii pięćset pięćdziesiąt sześć watogodzin, a moc silnika dwieście pięćdziesiąt watów. Może to faktycznie najbardziej opłacalny fatbike elektryczny do pięciu tysięcy złotych. Sprawdzimy oczywiście to w tym filmie. O nie! Ach. Werdykt będzie na końcu, a najpierw przechodzimy do unboxingu. Zaczynamy od unboxingu, zobaczymy, czy ten rower był dobrze zapakowany, co poza rowerem jest w kartonie i czy łatwo sam rower jest złożyć samemu w domu bez żadnego serwisu. W środku chyba to jest ładowarka, instrukcja, klucze. Tutaj chyba jest siodełko, podniosę to. Eee, zestaw narzędzi, lampka, platformy, no i faktycznie zajmuje to tyle miejsca siodełko. Żadnych rys tutaj nie widzę na goleniach. Rama też jest ładnie pomalowana i bez żadnych uszkodzeń. Dobra, wygląda to dobrze. Możemy to teraz złożyć w całość. Składanie tego roweru było wyjątkowo proste. Było dosyć mało części do montażu, a sam rower nie był owinięty w milion pianek, a i tak przeszedł bez rys. Jedyne co, to trzeba zwrócić uwagę, czy wszystkie śruby przy amortyzatorze są skręcone odpowiednio, bo w moim przypadku tak nie było. Do regulacji był też jeden zacisk hamulca. Jeśli oglądacie ten film niedawno po wypuszczeniu, to zobaczcie na promocję Black Friday. Fiido robi naprawdę niezłe przeceny, choćby na taki rower. Pierwsze wrażenia na żywo są lepsze nawet niż na stronie internetowej, jak oglądacie zdjęcia tego roweru. Rama jest naprawdę ładnie pomalowana, widzicie ten brokat mieniący się naprawdę ładnie w słońcu. Też taki turkusowy, ja nie jestem od kolorów. Fajnie to wygląda, naprawdę. Fajnie wygląda jednak ten amortyzator, trochę jak Fox w Kashimie. Oczywiście nie jest to Kashima, a jak ten amortyzator pracuje, to powiemy sobie w dalszej części tego filmu. Naprawdę fajnie wyglądają te grube na cztery cale opony, mają bieżnik dosyć delikatny. Czy to jest rower terenowy? O tym też sobie powiemy w dalszej części tego filmu. Koła są odlewane, także powinny być solidniejsze. Spawy nie są tutaj zamaskowane, są widoczne. Czy są ładne, czy brzydkie, to mogą ocenić spawacze w komentarzach, jeśli są tacy spośród widzów. Mi się podoba, że jest tutaj wsadzona już kaseta, a nie wolnobieg. Daje to większą swobodę, jeśli chodzi o przełożenia w rowerze. Jest tutaj też przerzutka Shimano i łańcuch K M C. Silnik w tylnym kole pięćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego, dwieście pięćdziesiąt watów mocy. Prędkość maksymalna co prawda dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, tak jak jest to przepisowo. Czy u Fiido można to odblokować?
Jeśli byście się postarali, to jest taka szansa. M jeden Pro ma typowy fidowski wyświetlacz, włącza się go przytrzymując przycisk włączania. Teraz mamy trzy tryby wspomagania, Eco, Sport i Turbo. Po połączeniu się z aplikacją w telefonie można zwiększyć, żeby było pięć trybów wspomagania, wtedy no, macie po prostu więcej możliwości. Oczywiście tymi strzałkami zmieniamy tryby, możemy tutaj double klikiem włączyć światełko. Tutaj mamy klakson i tutaj jeszcze możecie sobie zmienić inne dane, które wy, Wam się wyświetlają. Wyświetlacz jest naprawdę jasny, nawet w ostrym słońcu wszystko widać. No i czuć, że jest też taki solidny. Czy M jeden Pro łatwo się składa? Tak jak tego typu rowery, czyli tak, trzeba najpierw wyciągnąć kluczyk, tutaj eh, ten klips złożyć i już można złożyć rower, żeby też wyciągnąć baterię, bo bateria jest tutaj wyjmowalna. Cyk, opieramy o tą podnóżkę i tutaj możecie wyciągnąć teraz baterię. Jeśli chcielibyście kierownicę schować, czyli ją położyć, żeby zajmowała mniej miejsca w bagażniku, no to musicie już użyć tutaj klucza, imbusa, żeby tą kierownicę położyć. Kwestia ruszania na takich cięższych rowerach elektrycznych jest dosyć istotna z tego względu, że po prostu w takiej pozycji siedzącej trzeba użyć przeważnie dużo siły w nogach, żeby ten rower w ogóle ruszył z miejsca. Tutaj jest to dużo bardziej ułatwione. Po pierwsze mamy manetkę czy tam akcelerator gazu, która co prawda nie rozpędza nas do pełnej prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, ale może nam pomóc ruszyć ten rower i można na niej jechać z prędkością do pięciu kilometrów na godzinę. Jest to przede wszystkim tryb podprowadzenia pod jakąś górkę. Jeśli ciężko nam jest już jechać na tym rowerze i ciężko jednocześnie prowadzić, bo rower jest ciężki, to można sobie tą manetką pomagać. Druga kwestia jest taka, jeśli chodzi o ruszanie na tym rowerze, że mamy tu czujnik momentu obrotowego. Jest to na tyle istotne, że rower od razu wyczuwa, czy naciskamy na pedały. Jeśli tak, to po prostu o, wspomaganie jest dużo szybsze i żeby ruszyć, przykładacie mniej siły w pedały niż Najman w odklepanie w matę. O nie, wjechałem w kupę. Dzięki temu czujnikowi momentu obrotowego Mivice S dwieście odczucia z jazdy są trochę jak w rowerze premium. No bo tutaj, tak jak w silniku centralnym, jak naciskacie mocno na pedały, to dostajecie dużo mocy w silniku i po prostu to przyspieszenie jest większe i też prędkość wyższa. A jak pedałujecie lekko naciskając na pedały, no to po prostu ten rower rozumie, że nie musi tyle pracować i po prostu będziecie jechali wolniej. Jest to naprawdę przyjemne i przypomina trochę jak składanie Lego, ale w gołych dłoniach, a jazda bez tego czujnika z silnikiem w tylnym kole bardziej przypomina składanie Lego, ale w rękawicach do gotowania.
Prędkość maksymalna, do jakiej wspomaga M jeden Pro, to jest przepisowe dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Jak się jedzie na trybie Eco, to taka średnia, pedałując już na najcięższym trybie, jeśli chodzi o też przełożenie w napędzie mechanicznym, to prędkość około dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech kilometrów na godzinę. Jeśli chcemy dobić już do tych dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu, to trzeba włączyć już na mocniejsze tryby, na sport i turbo. Tryby wspomagania w tym rowerze działają tak, że na trybie Eco po prostu musicie mocniej przykładać nogi do pedałów, czyli bardziej się męczyć, e, prosto mówiąc, e, żeby jechać z tą prędkością dwadzieścia trzy kilometry na godzinę, a z każdym kolejnym mocniejszym trybem jest coraz łatwiej, coraz łatwiej też się podjeżdża pod górkę. A jak mocny jest ten silnik? Czy uda się podjechać pod naprawdę stromą górkę? Sprawdzimy to teraz. Silnik dwieście pięćdziesiąt watów mocy, pięćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego. Nie jest to jakiś potwór, ale myślę, że z takim silnikiem udałoby mi się podjechać pod tą górkę. Czy z takim napędem mechanicznym mi się to uda? Tutaj już mam, e, trochę wątpliwości, ponieważ z tyłu no, największa zębatka nie jest już taka duża. Fajnie, że jest kaseta, więc jeśli jeździcie w terenie bardziej górzystym, to możecie sobie ją wymienić, żeby ta większa zębatka była większa niż tutaj. Przednia zębatka znowu jest bardzo duża. Bardziej bym go traktował jako cruiser do jazdy po płaskim niż, e, na podjazdy pod górkę, ale zobaczymy, może mnie pozytywnie zaskoczy. No to zaczynamy. Jestem ciekawy, jak tutaj pójdzie. Trawa jest trochę śliska, więc może mi w którymś momencie zabraknąć przyczepności. Pozycję do pedałowania mam dobrą. O, już czuję, że się tylnia opona ślizga. Pozycję do pedałowania mam dobrą. O, nie. Ach, kurde, to jakby nie silnik, tylko właśnie ta opona.
Tam, gdzie zrobiło się najbardziej stromo, opona traciła po prostu przyczepność na śliskim podłożu. Chciałem wspomnieć, że pozycję do pedałowania mam dobrą, bo rower jest przystosowany dla osób do wzrostu nawet dwustu centymetrów i siodełko można naprawdę wysoko wysunąć. Czułem, że gdyby nie mokra trawa, to bym podjechał. Uważam, że jak na te parametry silnika można być zadowolonym.
Równie dobrze jest pod kątem hamowania. Te hydrauliczne hamulce naprawdę dają radę. Są ostre, jakby to był sos w kebabie, to szczypałby dwa razy. Są to hamulce chińskiej marki Disland na tarczach hamulcowych sto osiemdziesiąt milimetrów. Działa to ok, jak z trwałością tutaj niestety nie jestem Wam w stanie powiedzieć. Z przodu też mamy tarczę o średnicy stu osiemdziesięciu milimetrów i zwróćcie uwagę, jak duże są klocki hamulcowe. Są one naprawdę długie, więc ta siła hamowania jest tutaj całkiem spora. No ale jak z tą jazdą w terenie? W końcu mówią, że jest to najbardziej opłacalny fatbike terenowy. Jazda w takim terenie, muszę przyznać, że jest całkiem wygodna. Tych nierówności prawie nie czuć. Amortyzator takie rzeczy po prostu, e, tłumi razem z oponami. Oczywiście no to nie są pierwszej klasy amortyzatory, Pomimo tego, że jest tutaj ładna czerwona sprężyna, no to tej amortyzacji z tyłu nie ma za dużo. Jest ta sprężyna dosyć twarda i nawet jak ją rozkręcę tutaj na maksa, to przy mojej wadze osiemdziesięciu kilogramów, no wolałbym mieć bardziej miękką sprężynę, także weźcie to pod uwagę przy zakupie. Można tą e, sprężynę też utwardzić, kręcąc w drugą stronę i znowu osoby, które ważą sto dwadzieścia kilogramów, bo to jest maksymalny limit tego roweru, będą myślały, że pewnie ta sprężyna jest dosyć miękka i im się będzie bardziej wygodnie jeździło na tym rowerze. Przednim amortyzatorem mam już trochę lepsze odczucia, ponieważ jest on bardziej miękki i przystosowany do mojej wagi osiemdziesiąt kilogramów. Można regulować jego twardość i po prostu można też go zablokować totalnie przez kręcenie tym pokrętłem do góry. Zawsze mam taki problem z amortyzatorami dwupółkowymi, że po prostu no, one nie pracują tak, jak wyglądają, że pracują, ponieważ ten skok jest gdzieś dotąd osiemdziesiąt milimetrów. Ta część jest już bezużyteczna, nie mówiąc już o tej części. Jakby to był amortyzator zwykły, jednopółkowy, to ten rower byłby jeszcze lżejszy. Może faktycznie nie wyglądałby tak okazale, no ale nadal mogliby zostawić ten złoty kolor. Ten złoty kolor być może nie zetrze się za szybko albo wcale. Z tego co czuję, to wydaje się to być całkiem gładka goleń. Jak widać, że tego smaru trochę jest, więc no pod tym kątem dobrze. Można też ten amortyzator rozkręcić i go serwisować, a to jest zawsze na plus.
Ale tak jak mówię, na taką jazdę, gdzie tutaj trochę w głębszym piachu, tu trochę wjedziemy na pole, ale nie posianym, jest ok. Przyczepności na tych oponach może faktycznie nie ma za dużo, także ostrych zakrętów agresywnych na luźnej nawierzchni bym tutaj nie brał, no ale do takiej jazdy to jak najbardziej jest gruby kapeć na cztery cale, więc spokojnie on tutaj wszędzie przechodzi. Grubsza trawa, jakieś kępy, no to jadę i nie muszę tyłka z siodełka podnosić, no bo jest ta amortyzacja. Dobra, teraz delikatnie podniosłem. Na jakichś krawężnikach może coś tam możecie, musicie podnieść ten tyłek, ale ogólnie no to jedzie się tutaj naprawdę wygodnie. I czy nazwałbym ten rower szczególnie jakimś terenowym? No może niekoniecznie, jest to po prostu rower z grubymi oponami, który przy okazji da radę jeździć w terenie, no bo po prostu te grube opony wszędzie przechodzą. Fajnie, fajnie, naprawdę na tym rowerze można jeździć.
No i o to właśnie chodzi w tych rowerach, żeby bezwysiłkowo, łatwo dojeżdżać do pracy, zamiast samochodu, gdzie widzę, że ludzie stoją w korku. Zasięgu Wam spokojnie powinno starczyć na cały tydzień. Na trybie eko można przejechać nawet osiemdziesiąt osiem kilometrów, a na trybie sport sześćdziesiąt dwa kilometry.
Przy moim użytkowaniu takim normalnym, miejskim, gdzie musicie się czasem zatrzymać, a nie jechać jednostajnie cały dystans i podjechać czasem pod, też pod jakąś górkę, no to ja mogę przejechać właśnie takie sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów, więc to, co podaje producent, jest jak najbardziej osiągalne. Fiido to jest dobra marka i nawet jeśli są tutaj jakieś części wątpliwej jakości i wytrzymałości, to nie robią oni problemu z wymianami, także tym się nie musicie przejmować. Sprawdzałem już to na jednym rowerze i wysyłali części zamienne po prostu ekspresowo, bez zawahania. Cena tego roweru uważam, że jest adekwatna do tego, co proponuje Fiido. Jest konkurencyjna do rowerów marki engwe, co uważam, że dla wielu osób jest ważne. Także macie link poniżej w opisie, może też jakiś kod rabatowy ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie. Jestem też zaskoczony, to na koniec Wam powiem, że rower mieści się do małej windy w moim bloku, co jest fajne, bo nie zawsze podjeżdża tylko duża.